You expect me to search the galaxy and deliver this creature to a race of enemy sorcerers?
This is the way.
Serial Mandalorian to jedna z najlepszych rzeczy, które przytrafiły się uniwersum Gwiezdnych Wojen. Świetna produkcja z interesującą, nienaciąganą historią, trzymająca w napięciu, a do tego świetnie zrealizowana. Zdjęcia stoją na bardzo wysokim poziomie, lokacje są genialnie ukazane, a wszystkie efekty komputerowe pozbawione są takiej taniości, często spotykanej w serialach, które mają mniejsze budżety od wielkich blockbusterów. Dodajmy do tego wszystkiego bardzo fajnie wykreowanych bohaterów, solidną grę aktorską, klimatyczny soundtrack i otrzymujemy prawdziwą wizualną ucztę, nie tylko dla fanów Gwiezdnych Wojen. Może was to zaskoczy, ale u podstaw tego wszystkiego stoi jedna prawdziwie rewolucyjna technologia o nazwie Stagecraft. To cudo pozwoliło wykorzystać do budowania całych lokacji silnik do tej pory stosowany w grach komputerowych, czyli Unreal Engine. Pozwala on w specjalnym edytorze tworzyć wszystkie elementy danej lokacji, scenografię, góry, lasy, morza, bagna, najdrobniejsze rekwizyty, nadawać kształtom odpowiedniej tekstury, a gotowe światy odpowiednio oświetlać. Niczym na planie filmowym, ale wszystko odbywa się w wygodnym edytorze na komputerach. Tworząc grę komputerową lub na przykład przerywnik filmowy, do tak przygotowanej wirtualnej rzeczywistości wrzucalibyśmy wirtualną kamerę, dobierali jej obiektyw ogniskową oraz planowali jej zachowanie. Wszystko za pomocą kilku ruchów myszką. Oczywiście troszkę upraszczam, ale ogólnie praca na silniku Unreal Engine jest bardzo chwalona właśnie ze względu na wygodę i szybkość osiągania rewelacyjnych rezultatów. Teraz wyobraźcie sobie, że tak ogromną swobodę otrzymują ekipy pracujące na planach filmowych. Stagecraft to właśnie tego rodzaju technologia. Zamiast green screenów wykorzystuje się gigantyczne panele otaczające aktorów, na których w czasie rzeczywistym wyświetlane są scenografie przygotowane na silniku Unreal Engine. Mogą być dowolnie modyfikowane, a co więcej, płynnie dostosowują się do parametrów kamery i jej ruchów. Dzięki temu zachowana jest odpowiednia perspektywa i niezależnie od tego, jakiej ogniskowej obiektywu się użyje i jak poprowadzi kamerę, tło zawsze będzie wiernie oddane.
Bounty hunting is a complicated profession.
Zacznijmy jednak od początku, czyli od planowania wszystkich ujęć, bo już na tym etapie zastosowanie Unreal Engine niesamowicie pomagało. Każdy odcinek serialu powstał najpierw z użyciem storyboardów, a następnie wstępnych wizualizacji każdej ze scen. Oczywiście przedstawianie prewizualizacji, czyli właśnie prostych animacji, które mają ilustrować, jak scena będzie się prezentowała po dodaniu efektów CGI, jest standardem, szczególnie w filmach, które są wypełnione green screenami. Jednak w przypadku Mandaloriana użycie Unreal Engine umożliwiło twórcom wejście do świata filmu dzięki wirtualnej rzeczywistości. Zakładając hełmy VR, mogli swobodnie przemieszczać się po stworzonych na Unreal Engine lokacjach, spokojnie planować rozmieszczenie kamery, aktorów, oraz wstępnie reżyserować każdą ze scen. Według słów Roberta Rodrigueza, czyli reżysera jednego z odcinków, używanie VR pozwoliło mu przygotować praktycznie każdą scenę jeszcze nim rozpoczęły się faktyczne zdjęcia. Dzięki temu później na planie dokładnie wiedział, jak umieścić kamerę, a scenografia była dokładnie ta sama, z którą pracował w czasie planowania ujęć. Po prostu lokację, w której wcześniej wędrował w wirtualnej rzeczywistości, przeniesiono na gigantyczne ekrany umieszczone za aktorami. Zastosowanie tych ogromnych ekranów otaczających aktorów oraz technologii Unreal Engine dało ekipie niesamowitą swobodę pracy z cyfrowo stworzonymi lokacjami. Po pierwsze, wszystkie zmiany następowały w czasie rzeczywistym. Zmiana pory dnia? Bardzo proszę. Zmiana rekwizytów? Nie ma problemu. Przeniesienie drzewa z prawej strony na lewą? Bułka z masłem. Specjalny edytor wirtualnego silnika umożliwiał dowolne modyfikowanie cyfrowego świata, szybko i do tego zachowując rewelacyjną jakość wyświetlanych grafik. Po drugie, wirtualne lokacje wyświetlane na ekranach płynnie dostosowywały się do pracy kamery. Na ujęciach zza kulis na pewno widzicie, jak niewielkie obszary na ekranach ulegają zmianom. To są strefy widoczne przez kamerę. Fragmenty te w czasie rzeczywistym dostosowują perspektywę do ogniskowej obiektywów i ruchów kamery, tak aby tło zachowywało się naturalnie i tworzyło wierną iluzję, a nie nieruchomą, sztywną tapetę. Po trzecie, wyświetlanie ostatecznych lokacji, które otaczają bohaterów, bardzo ułatwiało pracę z aktorami. Zwykle, gdy pracuje się na planie otoczonym green screenami, wszyscy muszą polegać na swojej wyobraźni. Reżyser wiele rzeczy musi tłumaczyć aktorom, gdzie się znajdują, jak wyglądają pomieszczenia, co się właściwie będzie działo. Finalnie może pojawić się wiele niedomówień, gdyż każdy określoną rzecz może sobie wyobrazić zupełnie inaczej. Tyczy się to zarówno reżysera, aktorów, ale też autora zdjęć, oświetleniowców i każdej osoby pracującej kreatywnie na planie filmowym. Używając Stagecrafta, problem ten jest całkowicie niwelowany. Wszyscy widzą dokładnie takie tło, jakie ostatecznie trafi do finalnej produkcji. Oczywiście, aby jeszcze bardziej wzmocnić realizm, pewne elementy scenografii były budowane i rozstawiane na pierwszym planie. Mimo wszystko tło pozostaje tłem i aktorzy nie są w stanie wejść z nim w interakcję. Dlatego wiele elementów, które znajdowały się blisko kamery oraz rekwizyty, których aktorzy dotykali lub na przykład na nich siedzieli, musiały zostać zbudowane. Zgodnie z tradycją Gwiezdnych Wojen stworzono również pełno kostiumów i masek dla przedstawicieli obcych ras. Na przykład taki Baby Yoda to ruchoma kukła, która była sterowana przez 4 osoby. Każda z nich kontrolowała inny element ciała Yody oraz jego pojazdu. Na potrzeby serialu stworzono również kilka miniatur, na przykład statku, w którym przemieszczał się nasz bohater, ale ostatecznie wykorzystano je tylko w kilku scenach wszystkich sezonów. Większość ujęć, które przedstawiały przestrzeń kosmiczną, w całości została stworzona komputerowo. Oczywiście poza scenami, które odbywają się w kokpicie. Tutaj wszystko zostało zbudowane, a widok z kokpitu był wyświetlany na omawianych już ogromnych panelach. Część kluczowych lokacji została również faktycznie stworzona. Niektóre ważne dla przebiegu akcji miasteczka zbudowano i klasycznie wymieszano je z rozwieszonymi green screenami. Pedro Pascal, aktor wcielający się w głównego bohatera, posiadał na planie dwóch dublerów. Jednego speca od broni palnych i drugiego specjalistę od sztuk walki. Z uwagi na to, że nasz bohater cały czas biegał w hełmie, ewentualne podmianki kaskaderów nie stanowiły większego problemu. Oglądając Mandaloriana, aż trudno uwierzyć, że większość serialu powstała tak naprawdę w jednym miejscu. Ba! Trudno uwierzyć, że wiele tych scen zostało zrealizowanych w studiu, a nie na lokacji. Generowane przez Unreal Engine otoczenie jest tak realistyczne, że nie sposób rozróżnić iluzji od świata rzeczywistego. Technologia zaprezentowana w serialu wydaje się prawdziwym zbawieniem dla produkcji z trochę mniejszymi budżetami. Swoboda pracy z wirtualnie stworzonym światem jest niespotykana i stanowi prawdziwy przełom w dziedzinie cyfrowo generowanej rzeczywistości. Aż strach pomyśleć, jak będzie wyglądała produkcja filmowa za 20 lat.
This is the way.